Cześć, witam Was na kanale Auto Mix Skrzyszów. Ja nazywam się Daniel i w dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać dwa samochody, do których zamontowaliśmy instalację L P G, a mianowicie Volkswagena Passata, a także Forda Focusa. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od Focusa, który przyjechał do nas od autoryzowanego dealera Forda. Samochód jest fabrycznie nowy, o czym świadczą między innymi folie na fotelach, a także niski przebieg, co zresztą widzicie. Pod maską znajduje się silnik jeden pięć EcoBoost o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Wraz z rosnącymi wymaganiami odnośnie emisji C O dwa, idea wyłączania cylindrów przeszła na mniejsze silniki. W tym silniku producent zdecydował o systemie odłączania cylindrów, który oczywiście w pełni działa na zasilaniu gazem. Audi jako pierwsze zastosowało ten system w silnikach czterocylindrowych, a Ford jako pierwszy zastosował go w silniku trzycylindrowym, tak jak w tym przypadku. Może stać się to koniecznością w przyszłości, bo silników nie można zmniejszać bez końca, a nie każdy producent może sobie pozwolić na wypuszczanie sedana z jednostką trzycylindrową o pojemności jednego litra. Więc zamiast zmniejszać cylindry do minimum, w niektórych jednostkach zostało już to nawet przekroczone, lepiej wyłączać poszczególne cylindry. Optymalna pojemność cylindra do silnika spalinowego to od czterystu do sześciuset centymetrów sześciennych. Zatem Ford wraca do optimum i stosuje silnik trzycylindrowy o pojemności półtorej litra, zatem mamy po pół litra na każdy cylinder. Średnie spalanie benzyny wynosi od siedmiu do ośmiu litrów na sto kilometrów, natomiast po montażu instalacji L P G samochód pobierał około sześć i pół litra gazu plus około litr benzyny. W miejscu koła zapasowego umieściliśmy zbiornik toroidalny o całkowitej pojemności sześćdziesięciu siedmiu litrów, przy czym możemy zatankować pięćdziesiąt cztery litry gazu, a dystans, jaki pokonamy na pełnym zbiorniku, to około osiemset kilometrów. Przestrzeń pod klapką jest na tyle duża, że nie ma konieczności stosowania adaptera, aby zatankować gaz. Kolejnym samochodem w dzisiejszym odcinku jest Volkswagen Passat z roku dwa tysiące osiemnastego, a pod maską znajdziemy silnik o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra z oznaczeniem T S I oraz mocy stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Jako ciekawostkę chciałbym dodać, że klient wykupił sobie gwarancję na silnik w naszej firmie. Volkswagen Passat ósmej generacji został po raz pierwszy zaprezentowany w Poczdamie trzeciego lipca dwa tysiące czternastego roku. Natomiast oficjalna prezentacja tego modelu miała miejsce w Paryżu w październiku dwa tysiące czternastego roku. Samochód został zbudowany na bazie modułowej płyty M Q B, która wykorzystana została do budowy między innymi Skody Superb, Skody Octavii oraz Volkswagena Golfa siedem. Auto otrzymało zupełnie nowy design, który jest poważniejszy i bardziej elegancki. Bok pojazdu stanowi jeden element stylistyczny dzięki wyrzeźbionej linii zaczynającej się z boku przednich reflektorów, a kończącej na tylnym błotniku. Dosyć istotną informacją jest, że silnik posiada dwa komplety wtryskiwaczy benzynowych. Są to wtryskiwacze bezpośrednie oraz wtryskiwacze pośrednie. Jest to tak zwany system dual. Cztery wtryskiwacze znajdują się w kolektorze dolotowym, a kolejne cztery znajdują się w głowicy silnika. Spalanie benzyny na poziomie ośmiu do dziewięciu litrów na sto kilometrów To informacje uzyskane od klienta, który przejechał tym samochodem dotychczas dwadzieścia jeden tysięcy kilometrów. My również potwierdziliśmy to litrażowaniem na odcinku dwustu kilometrów. Po zamontowaniu instalacji L P G oczywiście litrażowaliśmy samochód na odcinku kilkuset kilometrów. Spalanie gazu wyniosło siedem i pół litra plus litr benzyny, z tym, że trzeba zaznaczyć, że nie przekraczaliśmy prędkości około stu dwudziestu kilometrów na godzinę. W Passacie zbiornik toroidalny pomieści pięćdziesiąt dwa litry gazu, a jego całkowita pojemność to sześćdziesiąt pięć litrów. Dystans, jaki możemy pokonać na pełnym zbiorniku, to około sześćset pięćdziesiąt kilometrów. W Passacie, tak samo jak w Fordzie, przestrzeń pod klapką jest na tyle duża, że nie ma konieczności stosowania adaptera. Podsumowując, w dzisiejszym odcinku mieliście okazję zobaczyć dwa samochody, które wyposażone są w nowoczesne silniki spełniające ówczesne normy emisji spalin. Kończąc dzisiejszy odcinek, zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie, ponieważ będą pojawiały się kolejne realizacje. A w razie pytań odnośnie wyceny zapraszam na naszą stronę internetową w w w kropka gazautomix kropka p l. Na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się, cześć!